Poszliśmy do kasyna i Milan był kasynem zawodników.
Jakość piłkarzy, najlepszy jest Milan.
Jakość. Największym wyzwaniem dla mnie był Milan, bo Milan był najbardziej nieobliczalnym zespołem w tym sezonie dla mnie. Jeśli chodzi o umiejętności indywidualne, no to nawet mógłbym się posilić o takie stwierdzenie, że najlepszy zespół. Tak według mnie. Myślę, że na pewno top 3, jeśli nie najlepszy. Natomiast najbardziej nieobliczalny. Nie wiedziałeś, czego się spodziewać.
Jaki Rafael Leao się wylosuje na przykład.
<laughs> To jedna rzecz. Generalnie jako zespół bardzo chimeryczny. Ja powiedziałem po meczu z nimi, gdzie przegraliśmy wysoko u siebie, że niestety poszliśmy do kasyna i Milan był kasynem. No mówię o tym meczu 0-4, bo 0-1 to w ogóle jest mecz. Ja oczywiście nie chcę tu za dużo na temat tego meczu powiedzieć, bo tamten mecz straciliśmy bramkę, generalnie mieliśmy chyba 75% posiadania, ale ten drugi mecz Milan zmienił strukturę, zagrał z nami no właśnie z kontry, tą jakością Milan nas po prostu u siebie zgniótł, chociaż pierwsza połowa absolutnie nie pokazywała tego, bo był to wyrównany mecz, ale kiedy Milan strzelił bramkę i jakby zeszło z nich takie troszeczkę, złapali luzu, no to w drugiej połowie pociąg nam odjechał.